Cześć, siemanko. Zgodnie z obietnicą kontynuujemy grę w inFAMOUS Second Son, ponieważ grałem do tej pory w weekend na żywo w tą grę, ale postanowiłem kontynuować, bo się wkręciłem. I tak głupio grać tylko w weekendy. Ćpuny won! Dobra. Skończyliśmy na... Aha, tą klientkę żeśmy szukali, neonową. Tak się domyślam. O, ale fajne. Będą krótsze odcinki niż ten stream, co był półtora godzinny. O, gdzieś się... O, tutaj. No myślę, że tak będę obcinał w jakimś takim momencie.
Jesteś nieziemski, stary!
O, dzięki! O, tutaj gdzieś. No, myślę, że gdzieś tak poobcinam na odcinki, żeby nie było za długo. Gdzieś tutaj na dachu chyba. <gasps> Wow! A, to tam byłem? Nie, to nie to. Fajne. Skoczyć stamtąd. O, tutaj sobie skoczymy. Jest. O. Już? Won! Tak bez przywitania napieprzają od razu. O, pff, uciekli, dobra. Chcę moje neonki wreszcie. No co jest? Aha. Idź do restauracji Olafa i znajdź Fetcha. Fetch, Fetch. Gdzie jest ta restauracja? Gdzieś tu.
Podpisze pan petycję w sprawie walki z narkotykami? Dopóki nie powstrzymamy tej zarazy, kolejni młodzi ludzie będą kończyć jak Fetch Walker.
Fetch Walker?
Fetch.
Narkotyki zatruły jej ciało. Przemieniła się w bioterrorystkę. Potrzebujemy twojego wsparcia, aby ulice były wolne od tego cholernego plugastwa.
Złą karmę?
Plugastwa, tak?
Tak, albo jesteś z nami, albo przeciwko nam.
Jak się nazywa ta książka, wiecie, ta, w której napisali: kto jest bez winy, niech pierwszy rzuci kamień?
Radykał!
Co? Mam ich rozwalić?
Jestem pod wrażeniem twojego opanowania, ale może podejdziesz już pod ten neon, co? Nie będziesz tak się rzucał w oczy. Ona na pewno przyjdzie tam, żeby się podładować.
Fetch.
Tak, poza tym na pewno mniej tam ludzi, którym będę miał ochotę spuścić łomot.
Prawda?
A tak w ogóle to ten cytat był z Biblii, był ten cytat jakby co z Biblii.
Co ty powiesz?
Ukryj się w pobliżu znaku Olafa i zaczekaj na Fetch. Mhm.
Jesteś Bogiem!
Ale bym tu walnął im tutaj. Żeby tylko te ich transparenty zostały. Neon. Kurczę, no chcę ten neon już zdobyć.
Ej, Delsin, zapomniałeś? Masz iść pod neon.
Pod neon? O. Cicho, nie mam czasu teraz na pierdoły. Neon, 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 neon.
No dobra, muszę się gdzieś schować.
Jest.
Ach, ale wypas, obserwacja na kloszarda.
<laughs> Kloszard.
O rany, jak to bosko pachnie. Ech, dlaczego nie skroiłam tych dealerów z kasy? Pieniążki, czemu mnie nie lubicie? Chcę się z wami zaprzyjaźnić. No śmiało, chodźcie.
Spokojnie.
Ho, ho, ho. Już mogę świecić, czy jeszcze nie?
O nie, znowu? Skup się, Delsin, skup się jak poprzednio.
Już chyba mnie zaraziła.
O nie, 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 nie uciekniesz mi, mam już twoją moc.
No i super.
Zostaw mnie!
Ruchy, ruchy!
Zajebiście.
Szybki jak błyskawica!
Macie.
Wyszedł błędnie!
O, nie tutaj. Ale super.
O, ale zasuwa, kurde, dobra.
Możesz biegać po ścianach? Uhu!
<laughs> No, mi też się podoba.
Niezła jazda!
Kurde, nie, no to teraz... Super. Tylko że, aha, energii mi <laughs> nie starcza.
Zasłużyli na to!
Dobra, nieważne, chodź tu, przywitaj się. Nie. No ile tak będziemy biegać?
Potrzebuję jeszcze kilku dni!
<laughs> Nie ma! Nie ma! Złoję ci dupsko zaraz. <laughs> Chodź tu, gdzie ty jesteś?
A, zaraz mi zwieje!
A, kurde.
Jak ona grzeje!
Kurde, nie nadążam. No gdzie ona jest? Tu gdzieś.
Muszę dokończyć pewną sprawę!
Nie ma czasu. Teraz ja tu jestem. O. No kurde, gdzie ona się zatrzyma? Gdzieś tutaj czy nie?
Nie wracam do Curdun Cay!
O. Jeb. A. Tak chcesz pogrywać ze mną?
Jest za szybka!
Gdzie ona jest? Tam. Dobrze tą smugę zostawia, bo bym... Au, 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 au. Ej, ej, ej.
Mogę korzystać tylko z jednej naraz? To nie fair!
Nie mogę strzelać, ale...
Nie, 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 nie! Matko, ja chromole, wyluzuj dziewczyno, tak? Spokojnie.
Powiedziałam, nie wrócę tam!
Chciałem tylko...
Nie wracam do Curdun Cay!
Kurde, nie rzucał mnie jak szmatą jakąś.
To było mega!
Uuu. O, megaż. Ej, kurde, spoko. Dostałem po dupie. O, zaraz zginę.
Dobra wiadomość, ma mniej energii. Zła wiadomość, nie lubię ciemności.
Aha, mało energii ma już. Dawaj!
Walnięty dozowiec!
Niech to szlag, gdybyś odpuściła sobie te próby zabicia mnie, to nie musiałbym rozwalać tych neonów.
Opitole zaraz wszystkie te neony. Wszystko zaraz zeżrę i tyle.
Nie wrócę tam!
O, to się jeszcze okaże.
Teraz jestem silna.
Nic nie poczułem.
O tak!
O! Nie chce mi dać tutaj. Won! No co za Franca? Kurde, nie chcę. O. <laughs> Skubana, no. Nie da mi... Jest. Kolejny mniej. Jeszcze tu. O, szybko.
Zrozum, nie trzymam z Augustin!
Bzdura, jesteś jednym z jej robotów!
Ile razy mam ci... Co, ona ma roboty?
<laughs> Roboty?
Chcę tylko trochę twojej mocy.
Jeszcze dwa.
To wszystko.
Zostaw mnie!
Zaraz nie będziesz miała czym się już pożywiać. Gdzie jest jeszcze? Jest tu. O. Ostatni. Fuck. Jest tam. Chyba. Nie. Ej, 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 ej. Kurde, nie widzę. Ała. Zginę zaraz. Jest, odzyskałem. No gdzie jest ten neon do cholery? Tam. Jak tam wejść? Kurde, ciemno, nic nie widzę. Aha, ona tamtędy włazi. No kurde, właź tam. Jak ona tam wskakuje?
No cholerny ten neon jeden. Aha, dostałem. Jezu. Ech.
Nie wracam do Curdun Cave!
Nie, muszę najpierw załatwić tego na górze. Bo ja tam się nie dostanę. Gdzie jest ten czerwony? Tam jest. Najpierw trzeba było to na górze rozwalić. Ej, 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 ej. O. Aha, znowu. <laughs> Kurde. Dobrze? Dobrze, tu jest.
Dobra wiadomość, mam mniej energii.
Kubana.
Zła wiadomość, nie lubię ciemności.
Walnięty dozowiec!
Dobra, najpierw góra.
Niech to szlag, gdybyś odpuściła sobie te próby zabicia mnie, to nie musiałbym rozwalać tych neonów.
Już jest.
Rany, ale śmiga.
Teraz dół. Ej, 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 ej. Won mi. No patrz, on skubana. Wypierdzielaj mi stąd, bo jak za... No kur...
Nie wrócę tam! Uff, teraz jestem silna. O tak!
<laughs> Zaraz nie będziesz. No. Paniusiu. Dobra. Tu.
Zrozum, nie trzymam z Augustine!
Bzdura, jesteś jednym z jej robotów.
Znowu.
Ile razy mam ci... Co? Chcę tylko trochę twojej mocy. To wszystko.
Dobra, co jeszcze?
Zostaw mnie!
Tu. No jeszcze jeden.
To mi się nigdy nie znudzi.
Jest. Aha. <laughs>
No dalej, moce, wiem, że tu jesteście. Zaskoczcie mnie.
No i chodź teraz. O, teraz co pogadamy. Laluniu.
Oj, będę z tego korzystał.
<laughs> Dupę ci za przysmażę. Franco mała.
Nie chowaj się. I tak cię znajdę.
Oła.
Gdzieś ty się podziała?
Zostaw mnie!
Ej, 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 ej.
Ach, spryciara.
Nie ma się już czym ładować. Ale ja ją zaraz załaduję. Gdzie ona jest tutaj? A to. <laughs> No skubana, jak ona to robi? No pierdzie. Dobra, trzeba się schować, bo zginę. Ja! Ale nie, dobra.
No dalej, moce, wiem, że tu jesteście.
Aha, bo ona ma pasek życia, nie zauważyłem.
Zaskoczcie mnie. Oj, będę z tego korzystał. Nie chowaj się! I tak cię znajdę! Gdzieś ty się podziała?
Nie!
Tak! O, chowaj się.
Ach, spryciara. Słyszę twój oddech! No nie.
Chyba czuję. <laughs> Halo.
Nie wrócę tam! Przestań!
No,
Zostaw mnie!
no, jeszcze troszkę. No stój w miejscu do cholery. Jest. Wreszcie. No i co teraz?
Jako dziecko nie sądziłam, że trafi na mnie, że będę jedną z nich. Moja moc była zaskoczeniem. Rodzice mnie oddali, pomimo tego, że mieli świadomość, co rząd robi z takimi jak ja. Nie wiedziałam, co robić. Mój brat, Brent, chwycił mnie za rękę i uciekliśmy. Życie na ulicach było trudne. Przemieszczaliśmy się z miasta do miasta, ale w końcu poznaliśmy dealerów, którzy wciągnęli nas w swój świat. Dragi. Dragi były wybawieniem. Ale nam wiecznie było mało. Zjazdy były najgorsze. Człowiek musi wtedy walnąć działkę. A kiedy tracisz swój zapas, gdy sądzisz, że ktoś ci go ukradł, dealerzy, dragi, każą ci robić rzeczy, których... O Boże, Brent, co ja... Nie chciałam go zostawić, ale zostałam złapana. To nie było normalne więzienie. Uczyli mnie strzelać, nauczyli jak zabijać. W dniu wypadku i ucieczki byłam już wyszkolona. Dlatego wiedziałam, jak dokonać zemsty. Brent, obiecuję ci, że wypalę twoje imię na ciele każdego zabitego przeze mnie dealera. Żeby już nikt nie musiał cierpieć. Tak, braciszku. Nikt.
Hej, Delsin. Delsin, żyjesz, stary?
Co się stało?
Dobrze się spisałeś. No, dawaj, dalej. Chodź, wstawaj. Ło! Stary, dobrze jest. Spisałeś się. Wiem, gdzie zamknąć tę sukę. Gdzieś, gdzie Augustyn jej nigdy nie znajdzie. Teraz już nikomu nie zrobi krzywdy.
Ej, nie, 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 nie. Ona likwiduje tylko dealerów, stary.
Likwiduje? Delsin morduje dealerów.
A jak myślisz, co ja robię z DOZ?
To, co musisz, ratujesz swoich współplemieńców.
Nie, stary, puść ją.
Nie, nie ma mowy. To, że oboje macie tę samą przypadłość, nie dar, przypadłość, nie oznacza, że będziemy się litować nad każdym ścierwem. Zawsze stoję za tobą murem, tak? Zawsze. Ale ona idzie do paki. Hej!
O, to okazał się jednak jej braciszkiem. Ocal Fetch, sprawuj Fetch. <laughs> Ale że idziemy ścieżką bohatera, trzeba ją ocalić. No i że mam słabość do lasek, to dobra. Naucz ją samokontroli, pracując razem w celu zniszczenia siatki narkotykowej w Seattle. A tu? Zrób z niej bezwzględną zabójczynię i naślij ją na aktywistów przeciwnych przewodnikom. Pff, to ja już wolę to. Siatka narkotykowa. Oh yeah, to się zapowiada dobrze.
Zajmę się nią, okej?
Tak, przecież bycie odpowiedzialnym to twoja specjalność.
Zostaw ją.
Dobra. Mamy pomóc plemieniu, a nie jakimś bioterrorystom.
Jestem przewodnikiem!
Spoko, spokojnie. To normalny gość, tylko nie dzisiaj.
Jasne. Pogadajmy.